Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mam dzisiaj dla Was pomysł na kartkę na urodziny. Jest mega prosta, właściwie to jest taki bilecik, liścik, który można wysłać komuś na przykład w czasie lekcji, jeśli się wie, że ktoś ma urodziny. Rozkłada się w ten sposób, w środku można napisać życzenia. I tutaj na wierzchu mam jeszcze ładne naklejki. Ozdobiona jest ta karteczka w ciekawy sposób. I jeszcze raz w ten sposób otwieramy, chwytając za rogi i ukazuje się tekst, który jest w środku. Już Wam pokazuję, w jaki sposób możemy złożyć tą karteczkę. To jest bardzo proste. Będziemy potrzebować kwadratowej kartki. Ja tutaj mam kartkę do notatek, ale to może być jakakolwiek kartka. Ważne, żeby była kwadratowa, czyli miała wszystkie boki równe. Oprócz tego mam naklejki, żeby ozdobić właśnie w ten sposób kartkę. I na początek składam karteczkę na pół. Jeden bok do drugiego boku. Otwieram, przekręcam i składam drugą stronę na pół, również bok do boku. Otwieram, przekręcam na drugą stronę. Tutaj jest środek i składam róg do rogu. Otwieram i teraz tutaj mamy dwie linie, takie zaznaczenia i teraz automatycznie karteczka w tym miejscu się składa. Te linie składają się do środka. I składamy je do środka, tutaj w stronę tego rogu. I wystarczy teraz zaprasować, złożyć i zaprasować karteczkę. I po otworzeniu widzimy tekst, który jest napisany w środku. Jeszcze dokleję naklejkę, żeby było ładniej. Serduszko. I otwieram kartkę w ten sposób, a następnie możemy tak zamknąć. To jest idealny pomysł właśnie na taki bilecik, na przykład na urodziny albo z jakiejś innej okazji, który możemy przekazać w czasie zajęć jakiemuś znajomemu z naszej klasy na przykład. Mam nadzieję, że się Wam ten pomysł podobał. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, oglądania innych filmików na naszym kanale.